Siemanko, jestem Super Gumball dwieście czterdzieści sześć H D i dzisiaj witamy nas na dziesiątym odcinku, no i to jest tej serii Unboxing. No to zaczynamy z koksem. I dzisiaj w dziesiątym odcinku unboxinga to jest o zegarku Huawei Watch G T trzy czterdzieści sześć milimetrów. No to zaczynamy unboxingowanie. Właśnie znalazłem taki zaczynającą folię. Tutaj go tutaj. Więc albo tu, albo to, nie wiem. Albo to było tutaj. Więc no to zobaczymy, co jest w środku. A ten przeczytamy. Ok, no to, to zobaczymy jest w środku, co kryje się. To trzy, dwa, jeden. Uuu, fajny zegarek. Taki nowy. A trzeba wyciągnąć najpierw tu, a potem to. Patrzcie. Zegarek wygląda tak. To jest napis Huawei. To przyciski. Pierwszy to jest dla menu głównego, nie, który prowadzi główne menu, a tu drugi to przycisk, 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 przycisk w dół. I jeszcze to jest folia. A jeszcze to jest to jest zabezpieczające. Nie wiem. To jest taki, nie wiem, co to jest, ale to się wydaje. Ok. W środku znajduje się coś więcej. To jest opaska. Albo co to jest? To jest ładowarka. I to są instrukcje obsługi. Nic, dalej nic nie ma. No to zobaczmy. No to uruchomimy. No to włączymy smartwatch w pierwszy, pierwszy raz w trzy na trzy, dwa, jeden. To jest logo Huawei. O, zegarek zawibrował.
Harmony O S. I trzeba wybrać różne języki. A to jest polowanie. Pobierz zdrowy Huawei z App Gallery lub innego sklepu z, z aplikacjami. Następnie dodaj do urządzenia Huawei Watch G T trzy myślnik czterysta szesnaście lub pociągnij, albo zeskanować, albo wybrać sobie trzy opcje. Język, z-, zresetuj i informacje. Może ostrożnie ten nie złapie, ale jest o, informacje prawne. A tu jest, możemy, to jest, możemy kliknąć to albo to. To jest, są dwie opcje. O, są trzy. A to jest suwak tutaj. Zresetuj. I tu tyle. A to jest dolny przycisk. Ok. I to było na tyle na unboxingu. No to do zobaczenia wkrótce w następnym filmiku. Cześć!